Dzień dobry, witam na kanale Wróżka Ada i serdecznie Was zapraszam do obejrzenia kolejnego czytania na marzec. To będzie czytanie dla osób urodzonych w znaku ryb. Chcę podziękować za wszystkie komentarze, za wszystkie subskrypcje, wszystkie lajki. Bardzo proszę, jeżeli możesz, to podziel się w komentarzu swoimi refleksjami albo tym, czy rezonuje z Tobą to czytanie. Będę za to bardzo wdzięczna. No i oczywiście proszę o łapki w górę i o subskrypcję. A teraz już przechodzę do czytania dla ryb na marzec. Co dla rybek może przynieść marzec? Co może przyjść do ryb w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku? Wszystko, co tarot może powiedzieć dla ryb na marzec dwa tysiące dwudziestego drugiego. Z korzyścią dla wszystkich, bez szkody dla nikogo. Więc spójrzmy najpierw na energie ogólne. No powiem Wam, że zapowiada się ciekawie, <laughs> nawet bardzo ciekawie. To, co może Wam pomagać, tu jest tak troszkę przewrotnie, ale będziemy za chwileczkę się zastanawiać, co z tym zrobić. To, co może być wyzwaniem. <laughs> No tutaj zupełnie jest tak odwrotnie powiedziałabym, niż te karty w pozytywnej, w pozytywie mówią, ale widocznie mają ku temu powód. Tylko zerknę, czy to widać. Tak, widać. I zobaczymy, co jeszcze ryby powinny wiedzieć na marzec. Proszę o informacje dla osób urodzonych w znaku ryb na marzec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Dla najwyższego dobra wszystkich oglądających.
I spójrzmy. Macie tutaj bardzo dużo mocnych energii, mocnych, bo mm, kart, które są <laughs> reprezentantami arkanów wielkich. Ja się uśmiechnęłam, bo tutaj kolejne trzy z arkanów wielkich wyszły karty. Pokazały się. No dobra, będziemy teraz się zastanawiać nad tym, co to, drogie rybki, do Was idzie. Mamy w tej energii ogólnej mamy dwie karty, które mówią o takich dłuższych tendencjach. I te tendencje mogą trwać nie tylko przez marzec, ale jeszcze troszkę dłużej. Może tak się zdarzyć, przy czym nie jest powiedziane, że one od razu wejdą. Tak jak się rozpocznie marzec jutro, bo ja nagrywam dwudziestego ósmego lutego, że te energie wszystkie się od razu pojawią. Tak, tak nie jest, tak to nie działa. To jest zresztą czytanie ogólne, wobec czego jeżeli coś rezonuje, to bierzcie, a jeżeli uważacie, że to w ogóle jest nie o waszym życiu, to po prostu to zostawcie. A gdyby ktoś chciał czytanie takie indywidualne dla siebie, to zapraszam do kontaktu. Dane są do kontaktu podane zawsze w opisie filmu. I ważne jest też to, że w tarocie nie ma czegoś takiego jak właśnie taka data, że to znaczy zdarzają się, zależy jak się, zależy jak się zada pytanie. Natomiast ponieważ to jest horoskop ogólny, to może się zdarzyć tak, że jedna energia wejdzie, dajmy na to tam, nie wiem, dwunastego lutego, a inna ósmego, a jeszcze inna dwudziestego piątego. Dlatego mówię o tym, że mm, zwłaszcza te energie arkanów wielkich, a mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziewięć aż energii arkanów wielkich, więc one mogą w różnym momencie się ujawniać i ich działanie może w związku z tym objąć równie dobrze kwiecień, jak i nawet początek maja, dlatego jest to niezwykłe dla Was to czytanie. Ale wróćmy do tych energii ogólnych. Mamy tutaj kartę wieży i często wieża mówi o jakimś nagłym załamaniu się czegoś, o jakimś zawaleniu się czegoś. Może tak być, że jakieś wasze dotychczasowe zajęcia, czy też wasze relacje, czy też plany i marzenia, one po prostu, jak to się mówi, wezmą w łeb zwyczajnie. I y, pamiętajcie jednak, że rzadko kiedy coś się dzieje bez przyczyny. Oczywiście tutaj czynnik ludzki w sensie takim, że jeżeli popełniłaś czy popełniłeś takie i takie błędy, no to na przykład nie mogło się udać, ale tak y, z, y, ezoterycznego punktu widzenia, duchowego też punktu widzenia, to czasami coś się nam zawala nagle, coś się rozpada, coś odchodzi po to, żebyśmy z czystą kartą mogły, mogli budować dalej na nowo. Ale często to jest też karta, która mówi o tym, że sobie nagle coś uświadamiamy. Że pięć razy chodzimy koło tej samej rzeczy, osiemdziesiąt dwa razy zastanawiamy się nad czymś i dopiero w którymś momencie, kiedy przestajemy tak, zazwyczaj tak jest, że kiedy przestajemy tak intensywnie o tym myśleć, to wtedy nagle eureka i pojawia się ta, to olśnienie po prostu. Więc możecie się zarówno spodziewać olśnień, jak i czegoś, co przyjdzie do Was z pewną taką gwałtownością, no i co może w jakiś sposób Was albo oświecić, albo też co może wywołać jakieś wstrząsy w Waszym życiu. To nie musi być naprawdę nic takiego bardzo poważnego. Czasami to, że się spóźnisz na przykład na jakiś autobus, czy nie dojedziesz na czas w jakieś miejsce, to powoduje, że cała sekwencja dalszych wydarzeń się po prostu zmienia. I tak jak powiedziałam, tutaj czasami potrzebne jest takie wyczyszczenie, oczyszczenie terenu, żeby móc budować, kreować dalej. A cesarzowa jest taką energią, która mówi o budowaniu, o kreacji, o troszczeniu się o innych, o dbałości o siebie, ale przede wszystkim o rodzinę, o przyjaciół, o swój dom. Więc tutaj myślę, że jeżeli nawet jakieś będzie chwilowe zachwianie, to świetnie sobie poradzicie, bo energia cesarzowej będzie nad Wami czuwała. I też taka bardzo przyjemna energia pazia kielichów, która mówi o albo jakimś odświeżeniu jakiejś relacji, być może zaczęciu po raz kolejny jej, ale z nowym potencjałem. Może to też oznaczać, że ktoś młody sercem pojawi się w Waszym życiu. I to jest taki ktoś, kto po prostu naprawdę chce dla wszystkich dobrze, dobrze wszystkim życzy, <clears throat> starać się być pomocny, aczkolwiek bywa czasami naiwny. I to oczywiście też możecie być Wy w tej roli, zarówno kobiety, jak i mężczyźni, ponieważ tutaj paź kielichów mówi po prostu o młodej, świeżej energii albo o młodym człowieku, czy nawet dziecku.
To, co będzie was, Wam sprzyjało, dlatego tak powiedziałam, bo tutaj te dwie karty przynajmniej to jest energia, która wprost mówi o, o czymś trudnym, ale niekoniecznie, niekoniecznie musi to być bardzo trudne, a nawet wręcz jeżeli będziecie mieć świadomość, na co zwrócić uwagę, to naprawdę dla Was może być to niezwykle korzystne. Trójka mieczy mówi wprost, czyli w, tej, w takiej pozycji prostej, o jakichś trudnych decyzjach. Natomiast jeżeli Ty będziesz wiedziała i wiedział, że może jakieś trudne decyzje trzeba będzie podjąć i będziesz na to przygotowana i przygotowany, to nie będzie to dla, dla Ciebie jakimś właśnie gromem z jasnego nieba, tylko będziesz wiedziała, że mogą przyjść w marcu do Ciebie, droga rybo, jakieś takie sytuacje, w których no, będziesz musiała zdecydować o czymś, co może nie do końca będzie dla Ciebie zachwycające, czy z radością to zrobisz, wręcz przeciwnie, ale będziesz mieć świadomość, że po prostu tak trzeba, że inaczej po prostu się nie da. Siódemka mieczy z kolei mówi o tym, żebyście byli i były uważne i uważni na ludzi, którzy mogą być wobec Was w jakiś sposób nieuczciwi. No, nieuczciwość może się przejawiać w najróżniejszych postaciach, ale po prostu bądźcie ostrożni, bądźcie przygotowani na to, że tutaj jakieś mm, przykre niespodzianki może ktoś chciałby Wam zafundować, ale Wy będziecie po prostu może bardziej wyczulone, wyczuleni na to i po prostu no, nie dacie się w jakiś sposób podejść, czy też wykorzystać, bo to też może być na zasadzie takiej, że ktoś niby proponuje powiedzmy jakąś pomoc, ale tak naprawdę to w zamian będzie chciał czy chciała wiele, wiele więcej. Czyli te karty, one tutaj na tej pozycji tego, co Wam pomoże, to mówią o tym, żebyście po prostu były i byli ostrożni, ostrożne, nie ufali tak każdemu, bo na przykład może być ktoś taki, tutaj teraz to przyszło mi do głowy, że ten paź kielichów, aczkolwiek zazwyczaj paź kielichów ma dobre intencje, ale może być na przykład w pewnym sensie podpuszczony przez kogoś nieuczciwego i on przyjdzie biedny, czy ona w dobrej wierze do ciebie i będzie ci coś tam zachwalała, czy mówiła, że tak będzie fajnie. No, musisz sama i sam zdecydować, jak to, jak to wygląda, jak ty to czujesz, co mówi twoja intuicja na ten temat. No a intuicja będzie tutaj odgrywała w marcu u ciebie dużą rolę. I karta głupca, który rozpoczyna jakiś nowy etap i to myślę, że bardzo dobrze odpowiada temu, o czym mówi wieża, i cesarzowa, bo jeżeli coś legnie w gruzach, albo jeżeli doznasz jakiegoś olśnienia i stwierdzisz, że nie, to nie tędy jest droga, to na przykład zaczniesz coś nowego. I to jest też na tej zasadzie, że nie wszyscy lubimy nowości, bo często mm, takie nowości to wywołują jakiś niepokój, lęk, jak sobie poradzę, jak mi się powiedzie, czy nie napotkam jakichś dużych trudności i tak dalej, i tak dalej. Po prostu nastaw się na to, że może być taka sytuacja w marcu, że trzeba będzie coś od nowa zacząć. Może nie tak całkiem od zera, a może od zera, to w zależności od tego, czego to będzie dotyczyło. Wobec tego chodzi o to, żeby się przygotować na różnego rodzaju ewentualności, które mogą być zarówno przyjemne, jak i trochę nieprzyjemne. I uzbrojone i uzbrojeni w taką wiedzę, łatwiej być może będzie Wam przyjąć do wiadomości różne wydarzenia, czy też zachowania czyjeś. I tutaj właśnie karty, które są pozytywnymi niezwykle kartami, dwie najlepsze karty, najbardziej pozytywne, Gwiazda i Słońce, one tutaj są na pozycji tego, co będzie dla Was wyzwaniem. I myślę, że należy to odczytywać w ten sposób, że możecie być właśnie pełni i pełne zwątpienia. Czy Wy właśnie idziecie w dobrym kierunku? Czy Wam to się rzeczywiście uda? To może być związane ściśle z tym y, czymś nowym, które do Was idzie, ale równie dobrze może być związane na przykład z tymi decyzjami trudnymi, albo też y, z czymś, co czujecie, że jest y, nieuczciwe wobec Was. I możecie y, zwątpić w swoją dobrą gwiazdę, możecie wątpić w swoją dobrą passę i wyzwaniem będzie dla Was to, żeby jednak nie dać się obezwładnić tym różnym y, trudnym emocjom albo też myślom. Y, też y, kolejna karta z arkanów wielkich, to jest y, karta sprawiedliwości, która bardzo często mówi o tym, że trzeba spojrzeć prosto w twarz sobie, czy jakiemuś, jakiejś sytuacji, jakiemuś wydarzeniu, spojrzeć i zobaczyć prawdziwe oblicze, niezakłamane. Więc może będziecie mieć trudność w, te, w tym, żeby oszacować, kto tu wobec Was jest no, nie do końca okej i to może dla Was też być w pewien sposób trudne, żeby jednak ten zmysł obserwacji, ale też tą intuicję dopuścić do siebie. Żeby nie bać się, mieć otwarte oczy, kiedy patrzycie na coś, co Wam się nie podoba. Tak to, tak to ujmę w ten sposób.
No i mamy tutaj e, trzy karty z arkanów wielkich. To jest mag, arcykapłanka i cesarz. O arcykapłance już powiedziałam, właściwie cały czas tutaj o niej mówię, bo arcykapłanka mówi o intuicji, więc ta intuicja, dbajcie o to, żeby słuchać tej intuicji. Czy to będzie głos płynący z umysłu, który przemawia zdaniami czy słowami, i to nie jest intuicja, tylko to jest głos intelektu, głos ego, to będziecie wiedzieć. Natomiast jeżeli to mm, jakieś przekonanie przyjdzie nie wiadomo skąd, czy będziecie mieć jakieś przeczucie co do jakiejś sytuacji, czy jakiejś osoby, to słuchajcie uważnie, nie bójcie się tego przyjąć, bo to Wam może bardzo dużo ułatwić sprawy. I jest tutaj cesarz razem z cesarzową, więc ten miesiąc najbliższy, marzec, będzie dla Was, drogie ryby, takim czasem naprawdę bardzo stabilnego życia, mimo tego, że tutaj się może coś nieoczekiwanego pojawić, czy coś nowego. Para cesarska mówi o bardzo dobrym, dobrej umiejętności rządzenia swoim cesarstwem, czyli Wy będziecie mieć naprawdę bardzo duże zdolności do tego, żeby odpowiednio poprowadzić swoje sprawy, żeby odpowiednio zadbać o bliskie Wam osoby, odpowiednio też postępować w relacji, która jest dla Ciebie, dla Ciebie, droga rybo, ważna. I ważne jest to, żeby mieć to na względzie, że intuicja i taka bardzo duża stabilność i kreatywność to jest to, co Wam pomoże, co może Wam pomóc w uwierzeniu w tą dobrą passę. Bo ta dobra passa do Was idzie. I to nie jest tak, że pojawi się tylko w marcu i potem już przeminie, bo to nie są, tak jak powiedziałam, karty, które mówią o jakichś wydarzeniach, tylko bardziej mówią o perspektywach. I tutaj energia maga wskazuje wyraźnie, że Wy będziecie widzieć właśnie tą drogę, chociaż chwilami możecie się zastanawiać, czy ta gwiazda, którą widzicie, to jest dobry kierunek, dobry azymut, ale uwierzcie w siebie. Uwierzcie w siebie, w swoją mądrość i w swoją moc. Pokażcie sobie i innym wszystkie te zalety, które macie. Bo mag to jest osoba, która doskonale wie, do czego dąży i doskonale wie, jakich ma metod użyć. Często to jest też taka osoba, która jest niezwykle komunikatywna, która świetnie umie pokazać siebie z jak najlepszej strony.
Jak to mówią, sprzedać nawet kota w worku. I ja nie mówię tego w jakimś negatywnym znaczeniu, tylko chodzi mi o to, że szczególnie będziecie, drogie ryby, w marcu miały i mieli duży dar wysławiania się. A ponieważ jesteście takim znakiem bardzo wrażliwym i bardzo emocjonalnym, to są tutaj aż dwie energie mówiące o emocjach. O paziu kielichów już mówiłam, ale tutaj jeszcze jest rycerz kielichów. I rycerz kielichów jest nieco bardziej dojrzały niż paź, ale to też nie jest taka energia jeszcze w pełni dojrzała, więc może tak być, że te wasze jakieś rozterki, czy też jakieś trudniejsze chwile mogą do Was przychodzić. Może to być nawet przez pewien czas taka trochę huśtawka, że albo będziecie chwilami widzieć sprawę naprawdę w bardzo pozytywnym świetle, a za jakiś czas możecie mówić: nie, nie, to się nie uda. Chodzi o to, żebyście znalazły i znaleźli tę stabilność, którą reprezentuje para cesarska. I mamy tutaj jeszcze jedną kartę rycerza buław, który, tak jak każda karta w tarocie, ma swoje pozytywne i negatywne oblicze. Pozytywne oblicze jest takie, że będziecie bez wahania robić różne rzeczy, wręcz rzucać się na jakieś działania z bardzo dużym zapałem. Tylko że tą negatywną stroną rycerza buław bywa często to, że on narobi kupę szumu, opowiada dookoła, co to będzie robił, natomiast szybko ten jego zapał może zgasnąć. I tutaj patrząc na te karty, to ja bym powiedziała jeszcze coś takiego, że jeżeli zabierzesz się do jakiegoś działania, rybo, w marcu, to staraj się nie robić tego wokół tego rozgłosu. Zachowaj się powściągliwie, w sensie takim, że informuj tylko o tym, o czym naprawdę musisz, bo być może jakieś osoby, które tobie są nieprzychylne, będą chciały wykorzystać to, że ty właśnie zaczynasz coś robić i one mogą chcieć też, albo mogą na przykład tobie chcieć to jakoś zakłócić, zaburzyć bądź uniemożliwić to, co macie robić. Więc jest to miesiąc pełen wyzwań, pełen też możliwych zwrotów akcji, ale też jeżeli będziecie postępować zgodnie ze swoją intuicją, zgodnie ze swoją taką wewnętrzną mądrością, to uwierzcie, że przejdziecie bezkosztowo, można powiedzieć, przez marzec i naprawdę wyjdziecie z tego miesiąca o wiele silniejsi i le-, w lepszej formie niż Wam się to mogło na przykład z początku wydawać. Dobrze, i spytam teraz karty wyroczni, co jeszcze tutaj mają, jaką radę, jakie przesłanie mają dla Was, drogie ryby, na marzec dwa tysiące dwudziesty drugi. Rada, przesłanie dla ryb. Przesłanie jest bardzo jasne, bo tak. Po pierwsze, te karty zachęcają Cię do tego, one Cię namawiają wręcz do tego, żebyś skoncentrowała się na swo- i skoncentrował się na swoich uczuciach, na swoim wnętrzu, a zwłaszcza na swoim sercu, czyli na emocjach, ale też na polu serca, czyli wyjdź, yy, wyjdź z głowy, wyjdź z tego, co tam rozum Ci yy, czasami nawija bardzo dużo i bardzo niefajnych rzeczy, bo Ty nie wszystko tam musisz rozumieć w tym marcu, po prostu przyjmij, że pewne rzeczy dzieją się po coś i koncentruj się na tym, czego Ty chcesz, czego chce Twoje serce i co Ci podpowiada Twoja intuicja, a nie Twój umysł. A z drugiej strony tutaj jest taka przestroga ze strony kart wyroczni, żebyście nie trzymały się i nie trzymali się kurczowo czegoś, co na przykład musi odejść, albo co, co na przykład nie jest w ogóle dla Was. Są takie sytuacje, kiedy my sobie zrobimy jakieś tam plany i na przykład uważamy, że już tyle żeśmy w coś włożyli energii czy wysiłku, że teraz szkoda zawracać, chociaż wiesz już, że to nie jest Twoja droga. I chodzi o to właśnie, że przyjdzie do Ciebie coś takiego w marcu, co będzie wymagało puszczenia wolno, pozwolenia na dobry przepływ, pozwolenia życiu, pokazania tego, co ma Tobie do zaoferowania w tym miesiącu. Bo oczywiście możesz się upierać przy swoim i pewnie dojdziesz do tego, do czego chcesz, ale to będzie kosztem bardzo dużego wysiłku. Więc myślę, że dwa razy się zastanów, czy to jest w ogóle warto. Bardzo dziękuję za obejrzenie, za towarzyszenie mi w czasie tego czytania i gorąco Was, drogie ryby, pozdrawiam.